Konferencja Open Space jest przygotowywana już od kilkunastu tygodni. Jest bardzo ważnym wydarzeniem otwierającym projekt Społeczna Równowaga, a projekt Społeczna Równowaga jest projektem bardzo ważnym dla naszego województwa podkarpackiego, gdyż łączy w sobie trzy zadania. Badania, rozwój deinstytucjonalizacji usług społecznych, proces tworzenia centrów usług społecznych oraz rozwój sektora ekonomii społecznej. I dziś w trakcie konferencji chcemy Państwu zaprezentować pomysły, jakie mamy w celu właśnie rozwoju tych wymienionych obszarów.
Wydarzeniem towarzyszącym dzisiejszej konferencji Open Space jest czwarty Kongres Centrów Usług Społecznych. Kongres Centrów Usług Społecznych jest imprezą cykliczną, która już po raz czwarty odbywa się na terenie Polski. Pierwszy kongres odbył się w Starachowicach, trzeci w województwie lubelskim, w samym Lublinie. W związku z tak ważną imprezą, jaka dzisiaj ma miejsce, będą gościli wśród nas przedstawiciele Kancelarii Prezydenta, w tym sam doradca prezydenta, profesor Marek Rymsza. Będą również przedstawiciele Rady Społecznej, Narodowej Rady Rozwoju, a także przedstawiciele Centrów Usług Społecznych z całej Polski. Ważne również jest to, iż organizatorem dzisiejszego przedsięwzięcia, mając na myśli czwarty Kongres Centrów Usług Społecznych, jest Stowarzyszenie Wspierania Aktywności Lokalnej CAL. Wspólnie to przedsięwzięcie organizujemy.
Dzień był wyczerpujący, ale no daje takie poczucie sensu i też jakiejś radości, że się spotkaliśmy i porozmawialiśmy tak budująco o polityce społecznej. Było nas dużo, ludzie z regionu i z całego kraju. Organizatorzy z jednej strony instytucja publiczna ROPS, z drugiej strony Krajowe Forum CUS, a więc była synergia taka pomiędzy środowiskami, między ludźmi z Polski, z regionu. No i też taka naprawdę żywa dyskusja, która, jak tutaj usłyszałem, no, zainspirowała bardzo wielu.
Dzisiejsza konferencja jest bardzo ważna. Cieszymy się bardzo, że tak wiele osób przyjechało na dzisiejsze wydarzenie, którego między innymi inicjatorem jest Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej. Reprezentacja środowiska województwa podkarpackiego jest bardzo szeroka, bo są i samorządowcy, są przedstawiciele NGO-sów, ale także i ci, którzy na co dzień funkcjonują w ramach centrów usług społecznych. Takie w województwie podkarpackim mamy 4. I też widzimy, że pełnią one bardzo ważną rolę, są potrzebne. Widać też, że kolejne samorządy chcą, aby takie instytucje funkcjonowały w ich środowiskach lokalnych. Tak naprawdę bez wymiany doświadczeń, bez chęci też zdobywania nowych kompetencji, Strategii społecznej w województwie podkarpackim nie udałoby się zrealizować, więc to partnerstwo różnych środowisk jest bardzo, bardzo istotne.
W tej chwili w Polsce funkcjonują 73 centra usług społecznych w 15 województwach, w gminach i miejskich, i wiejskich, i miejsko-wiejskich i znacznie większa liczba gmin przygotowuje się do utworzenia Centrum Usług Społecznych na swoim terenie. Wsparcie jest dostępne w ramach wszystkich regionalnych programów powiązanych z FERS-em, czyli to są środki EFS+. Trochę jest to na różnych zasadach organizowane w poszczególnych województwach, ale wszędzie to wsparcie jest dostępne i gminy będą z niego korzystały. Widać korzyści dla mieszkańców, społeczności lokalnych z istnienia centrum, widać zainteresowanie i frekwencja na Kongresie Usług Społecznych jest tylko tego potwierdzeniem.
Jesteśmy zadowoleni, ponieważ udało nam się zgromadzić grupę około 300 osób, 300 uczestników konferencji, która dzisiaj właśnie otwiera nasz projekt Społeczna Równowaga. Cieszymy się także, że towarzyszy nam czwarty kongres Centrum Usług Społecznych jako impreza towarzysząca. I dzisiaj właśnie dyskutujemy, rozmawiamy o tym, co nas czeka w ciągu najbliższych 5 lat w obszarze polityki społecznej, w obszarze usług społecznych. No przede wszystkim rozmawiamy o współpracy, o partnerstwie pomiędzy samorządem lokalnym oraz podmiotami ekonomii społecznej, pomiędzy samorządem a stowarzyszeniami, NGO-sami. Dlatego to jest właśnie bardzo ważne i o tym mówimy, że te zmiany, które nas czekają w obszarze polityki społecznej, jeśli chcemy, żeby faktycznie samorząd zlecał te usługi stowarzyszeniom, podmiotom ekonomii społecznej, konieczna jest współpraca, konieczne jest partnerstwo i potrzebne są takie działania idące w kierunku standardów profesjonalizacji tego sektora.
Dla ROPS-u, dla realizowanego projektu. Mówimy w kółko o współpracy, o partnerstwie. Od samego początku obecni byli tak przedstawiciele władz samorządowych, przedstawiciele władz rządowych, przedstawiciele trzeciego sektora, a więc tak naprawdę stowarzyszenia, organizacje i fundacje, ale i przede wszystkim osoby, które są najważniejsze i najważniejszymi beneficjentami w naszym projekcie, kadra szeroko rozumianej pomocy społecznej.
Takie inicjatywy samorząd województwa podkarpackiego bardzo cieszą. Bardzo też cieszy taki ogromny szacunek do dyrektorów Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, więc widać, że to nie tylko kwestia zawodu, ale także budowania relacji społecznych bardzo pozytywnych, które gwarantują, że zadania będą realizowane po prostu bardzo dobrze, aby podnosić jakość wykonywanych usług, zadań, co przełoży się na bardzo dobre realizowanie strategii społecznej, co jest zadaniem właśnie samorządu województwa podkarpackiego. Bez bardzo dobrej współpracy różnych instytucji tego się nie da zrobić.